Siema, siema widzowie, z tej strony ja Banio, ci jest szef Damiano,
Siema.
yy, Matix
Siema.
i Dawko.
Siema.
I dzisiaj sobie nagramy odcinek, jak rozbudowujemy Baniowice, już wszyscy się yy, rozdzielamy i widzowie już dzisiaj rozbudowujemy. Oczywiście, co miałem widzę zrobić?
Stawić łapkę i suba.
Mati, Mati, Mati.
Kuba. Co?
To dawaj, Dawko i Banio coś tam będą budowali, a my możemy tutaj coś na wodzie.
Ja sobie buduję lodziarnię.
Na wo- na...
Czwórki, jak rozbudowujemy Baniowice.
No dobra, już się pytasz któryś raz.
O.
Za donata?
Możemy, możemy.
Za donata obiecuję, mówię stół z pół... W, pół...
Mati, ja mam pomysł, co zbudujemy.
Dobra.
Chodź tu na chwilę, Mati.
Powołow...
Zobacz, buduj coś takiego. Czekaj, albo nie, czekaj, najpierw ja to zbu- ja zbuduję na początku ten. Yy, tak jakby tutaj taki most, czy co to jest, nie wiem. Dobra, taki on.
Jest taka wielka.
No dobra już.
Czekaj.
A czekaj tutaj, a czekaj, tutaj dam może ten...
Albo, albo nie zawsze buduje taką lodziarnię.
Ej, to jest jakiś Big Mac.
<laughs> No Big Mac. Jak to, jak to się nazywa? A, ramka. I tutaj.
Kody.
Dobra.
Ej, są, jest... Yy, kurde, no ja bym, ja bym chciał zrobić yy, ten, ramkę przedstawiającą yy, te.
Przedstawiającą co?
No to lody.
No lody, no bo ja chcę dać tutaj lody. Żeby zachęcać gości.
Nie ma lodów.
To powiedzmy, że wełna to będą lody.
W końcu nie będzie errorsów na tych Baniowicach.
<laughs> Damian, ty nie wiesz, o co chodzi.
Damian nie wie?
Nie wie.
Nie wiem.
No to dobrze.
Na szczęście.
Errorsy były najgorsze.
Bo my robiliśmy serwer na modach i człowieku, tam cały czas były jakieś errorsy.
Real.
Errors!
No bo przez jakiś jeden noc. Przez jeden noc to się stało.
No wiem, bo jakiś mod wszystko te widzowie popsuł.
Errorsy.
Bo, bo przez te auta, te wiecie, które, te lepsze się to stało.
Co?
Kur.
No, no przez to się stało, bo ktoś, zrobiliśmy update'a, no i nagle się to stało.
Jakiego update'a?
Nie wiem.
Update Baniowic.
Mati, ty za dużo tego TikToka oglądasz. Ty jakieś update'y chcesz robić tutaj na Baniowicach.
No na mody! Mieliśmy modę!
Ale to wtedy były fajne czasy, tylko że najgorzej, że nam się mody ten zepsuły.
Nie, ba, nie, Mati, stój. To jednak wygląda gównianie, czekaj. E, teraz możemy zbudować e, na przykład, czekaj. Coś takiego, o.
Ale co na środku?
Nie, czekaj, ty nic nie rób na razie. E, teraz zbudujmy, czekaj. Ech, teraz czekaj, teraz dobre pytanie, bo ja teraz muszę coś rozkminić. Poczekaj, tutaj postawię latarenki. O. To tu będzie to nasze stoisko do łowienia ryb. To musimy zbudować teraz, czekaj, co będzie?
Ej, ale weźmy zróbmy na Baniowicach, żeby one były rozbudowane, że jak ktoś dołączy, to żeby nie robić y, domków y, razem, bo dla mnie...
Czekajcie, poczekajcie. Czekaj, czekaj, Mati, nie, to na chwilę rozwalę. Teraz zrobimy...
Tylko nie dodajemy swawolnego, bo on nam rozwali.
E, e, czekaj, to może być... No dobra, to zrobimy tutaj... My...
Mm.
Dobra, i teraz skrzynkę chci- chciałeś, to czekaj.
Dźwignia.
Skrzynkę możemy dać...
Żeby to było wiaderko.
Wiesz co, postawmy tu jeszcze jedno dłużej. Postaw te deski. Skrzynka.
A szyby?
Skrzynia. Dobra, nie. I tu mamy tak o. A to możemy zrobić tak. Albo czekaj, zróbmy. Nie, czekaj.
Uuu, Dawku fajny domek, ale z TikToka pewnie.
Wiesz. Zróbmy.
Nie, dam.
Ale to jest jakaś kupa, patrz jak ja to buduję.
To jest TikTok czy z głowy?
Czekaj, czekaj, Mati, zrób, zrobimy to.
Jeden, ale bym tutaj dał takie drzwi.
Tak. Nie, to zrobimy.
I to możemy ten, pół płytki.
Tak.
Ty, ale teraz jest zima, więc trzeba tą lodziarnię zamknąć.
Dobra, u nas jest lato. W Baniowicach jest lato.
Bo w Baniowicach jest codzie- w Baniowicach jest zawsze lato.
No, dobra.
Dobra, ale dach jeszcze bym zrobił, jakby padało.
Skoro mamy takie coś, to ja... Ej, ja wiem, co możemy zrobić. Czekaj. Piec hutniczy.
Ta psychę z- zrobić burgerownię. <laughs>
Czekaj, teraz możemy to zrobić tak, o. No i to i to samo. Dobra. I teraz możemy, zobacz, tutaj postawić piece, piece hutnicze.
Ale do samej góry, czy tylko po dwa? Po dwa, dobra.
Nie, tylko takie dwa, tylko dwa.
I dajmy węgiel do środka.
Co?
Dajmy węgiel do środka.
Co? Co jeszcze raz? Bo ja się słabo słyszę.
Węgiel!
A, węgiel. No to dobra, możesz tam dać węgiel. A ja w tym czasie rozmyślę, co będzie dalej. Poczekaj. Wiem już, co będzie. Możemy... Zrobię tak o w tym czasie.
Kurde.
Albo nie, wiesz co, nie po tej stronie. Bo tutaj chłopie będzie blokowało przejście.
Beton.
Dobra, tak, o, jest git. I teraz możemy zrobić...
To i tak jeszcze by trzeba było zrobić jakoś.
Czekaj, no teraz dach, tylko czekaj, dach zaraz coś pomyślimy. A jeszcze możemy zrobić...
A, ja pi...
Czekaj, ja muszę, muszę przeglądnąć bloki na chwilę. Um, wiem!
U.
A w tych sz- szczelinach możemy zrobić coś takiego. No, od tej strony. To ja zrobię z tej strony, a ty z tamtej zrób.
Jakbym chciał taki fajny blok, ale nie wiem, jak on się nazywa. Bo mam. Ciemny pryzmaryn. Co? Fajnie wygląda.
Dobra, to już nie trzeba, o. Tylko dobrze, Mati, dobrze, tylko nie tu. Dobra, tak jest git według mnie. A według ciebie, Mati?
No i dobrze. To dach jest ten drogi, bo dach gdyby padało.
Wiem, to czekaj, to tylko... Z... Weź postaw jeszcze po tamtej stronie.
No to ja!
I tu. Ale tak będzie wyglądało tylko od sufitu, tylko od strony wewnętrznej. To uwierz mi, że to będzie bardzo dobrze wyglądało od strony zewnętrznej. Zobacz sobie, jak to wygląda tutaj.
No to jest bardzo dobrze wygląda.
Wiem, więc niech tak będzie.
Dobra.
A...
Widzowie udawka.
Mm.
Mm, czekaj, teraz... Dobra, chodź teraz na górę.
Dawid, przecież twój dom jest ładny.
Mm, nie, myślę, taki
Yy,
Weź nie zmyślaj.
średni.
No bo jest TikToka.
teraz zróbmy coś takiego.
Ej, Damiano!
Co?
Patrz, ja będę mieć najbliżej z ogródka do tego, do tego łowienia ryb. ryb.
Ej, wiem, możemy zbudować boisko piłkarskie, Mati.
Oj, ej no!
Ej, Banio, patrz!
Bo Damian, bo my to mówiliśmy, pamiętasz wczoraj.
Wiem, to ja mogę z Matim to zbudować zaraz.
Banio!
No mów.
Chodź.
To czekaj, Mati, ja teraz coś zbuduję. Ty teraz możesz
Banio, takie coś zrobiłem.
A i zagłosujcie na swojego kandydata w y, tym, w y, najlepszym pomocniku do nagrywek.
obmyślać plan, a ja zbuduję tutaj rybę z neta.
Może być Matix, może być Dawko, może być ta tam reszta.
A, a co?
No nic, no bo my robimy po prostu z Dawkiem ten. My po prostu robimy z Dawkiem. My po prostu robimy z Dawkiem, no. Boże, z Damianem. Mi się myli. Y, takie coś, w sensie to ja to bardziej wymyśliłem, że oni będą głosować na widzowie na, na, na takiego naj, najlepszego swojego kandydata, który nagrywa za na przykład Damiano, Matix czy ty.
Mhm.
Dobra, to niech będzie.
Jestem ciekaw, kto wygra.
Ten kolor.
Dobra, to my mamy chyba...
Lu- To Mati to Mati często...
Ej, pamiętacie tego odklejonego live'a widzowie i Damia, y, Boże, Dawid i Mati?
Jaki?
Tak.
No, jak mówiliśmy, no wiecie. Nie, nic dziwnego.
A chyba pamiętam. Chyba pamiętam, że...
Pamiętasz?
Pamiętam! <laughs> Nie.
Jezu.
Było takie odklejone.
A Baniowice się fajnie rozbu... Damian, tu tak ładnie budujesz.
No, dzięki. Ja teraz buduję rybę.
Zbudowałem jakąś dróżkę chińską.
No, bym wyżej kija pomógł.
Dobra, nie, nie, nie. Do, dobrze, że mamy widzowie takiego pomocnika. Weźcie, musicie, musicie zagłosować na, na tego, na Damiana.
Nie zmuszę innych do głosowania, nie głosują na kogo chcą.
Nie no, żartuję, tylko żartuję. Spokojnie.
Nie głosują na kogo chcą, to jest ich prawo.
Głosujcie sobie na kogo chcecie.
Jakby to Damian wyrównał teren na boisko.
No właśnie.
Mamy nawet boisko na boisko.
To dzięki. Zobacz, Mati, jak mi wychodzi ta ryba.
Dobra. O kurde! Ej, wina dobrze.
Wiem, ale ja to z neta akurat buduję tą rybę, ale przynajmniej będzie ładnie wyglądało.
Hmm. A jakie mogę tu kwiatki dać? Mm, Oddam ten wysoki, ten. Czyli gdzie jest ten wysoki kwiat? Tu. Jak to się nazywa?
Ej, zaraz koniec odcinka, czy co?
Tak. Co?
No, jak skończymy budować port, a potem...
Odcinek trwa już dwadzieścia minut.
A co?
No to jak skończę budować ten port, to wtedy zaczniesz drugi odcinek z tego, z...
Nie, potem, potem drugi.
na zapas.
Damian, weź już zacznij wtedy budować z Matim, bo ja potem już od razu muszę kończyć i spokojnie, tak wrócę za dziesięć pięć minut i wtedy nagrywamy kolejny.
Dobra.
No to czekaj.
Ale ja muszę, ja jeszcze chłopie sobie muszę ponumerować tych odcinków, bo ja chłopie tyle nagrałem z Matixem z Rocket League'a, tyle, no Mati ci to nawet może potwierdzić.
No to prawda. Mamy, to byśmy chyba pięć odcinków zrobili.
Bo mamy, mamy tyle odcinków na zapas z Matim.
No to dobrze.
No my też musimy z Baniowic nagrywać na zapas.
No.
Ja w ogóle kurde nie wiem, co ja będę teraz montował.
Wiesz, po prostu z, z, zmontuj wszystko i tyle.
No,
<laughs> Rel.
ale nie mogę bania tego wrzucić jednego dnia, no bo to jest bez sensu ma fragi.
Damian tutaj, jeszcze tutaj coś zrób.
Ej, dobra, sześć odcinków.
Dobra.
Sześć odcinków w ciągu jednego dnia.
Mo- może być, Mati, może być?
Dobra, nie, ty jesteś Damian Gołtem, ty jesteś Damian Gołtem.
Nie no, bardzo dobrze.
Ej, ale dobrze, ej, ale ładna.
No chłopie, tak się opłaca budować.
Ej, weźmy zróbmy tak, jeden taki odcinek chowany na Baniowicach.
Ty.
No to zrobimy.
No.
No,
Ale to
To możemy to zaraz
ja się
są te takie...
nagrać.
ukryję w rybie.
Ale ten, ale to musimy wtedy zbudować, na survival przejść, bo widać te takie kropki, czy co to jest?
Nie, bo gdy kucasz, to wtedy ty znika
Ja nie wiem.
Dobra, to co widzowie?
twoja kropka.
Chodźcie jeszcze wszyscy się pożegnamy.
No, no.
Gdzie wy?
Tutaj, tutaj, tutaj obok domku Dawka, już Dawka ma najbliżej, to już nie negujmy.
Chodźcie pod wieżowiec, pod wieżowiec, pod wieżowiec.
Ta, tam gdzie zaczęliśmy. Więc co widzowie? Dzięki za dzisiejszy film, trzymajcie się i nara.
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 Nara.